Powiem ci, lecę na Zimsa, coś czuję, że stracę ten bilet szybko.
<laughs> Ja lecę na mordownię, także myślę, że szybciej stracę niż ty.
Mm, nie wiem, czy to się opłaca, powiem ci. O kurde. A R K i A K w jednej przyczepie, czujesz to? Znaczy A R K i ten. Kurwa, cały zestaw, patrzcie. Koleś tu jest jakiś, go słyszałem.
Co, jadę po ciebie! Uciekłem, z... nie będę walczył. Gram drużynowo.
Kurde, już się szykował. Żmiju, ja no czekam przy Zimsie jakby coś. No tu jednego typa już zabiłem, więc...
Dobra, ja jadę do ciebie.
Nie mogę, nawet Nikera tam macie w tym meczu gwiazd?
Kto to jest Niker?
<laughs> Nic, ale gwiazda jest dla widzę.
No stary, no... No stary, no to jest jakiś team G dwa, to skąd ja mam wiedzieć, co tam jest? Tylko mnie kurde wyśmiał.
<laughs> O Boże.
Konie powinno być gwiazdą wesela.
Oni grają jako esportowcy. Bo ich wszystkich zna, bo ich tam prosił, żeby z nimi zagrali.
Hmm.
<laughs> Dobra, to co, ja Żmiju, za ile będziesz?
Ktoś dopiero ląduje, ty! <laughs> No jadę, poczekaj, no jadę do ciebie kładzikiem, zaraz będę.
To ja nie wbiegam do Zimsa, to ja bieg, uciekam z Zimsa, wiesz? Biegnę na, na pole.
Stary, <laughs> jakiś gościu dopiero lądował. <laughs> Ja nie wiem, gdzie on leciał.
<laughs> To nie za fajnie, może by się gra wczytywała. Czy warto kupić Overwatcha? Nie warto, przedpremierowo nie warto. No po co ci przedpremierowo kupić Overwatcha?
Tak.
Chyba że będziesz miał dostęp do bety i widzisz, że gra się ci podoba.
Nie, nie będziesz miał właśnie.
No to nie, no to po co ci przed... To sobie kup po premierze, nie? Albo w dniu premiery, albo...
Albo nie kupuj w ogóle.
So, a czy ty... So, czy ty jesteś gotowy na The Division?
Nie promuj tej słabej gry.
No, już jestem gotowy. Ale to będzie takie mało multi, będzie takie, wiesz, typu jak serwery.
To będzie... Nie.
Będzie
Jezu, to będzie
Kilka na kilka, to nie będzie nic
dobre.
słabe.
fajnego. To nie będzie nic fajnego, wiesz.
No, to nie będzie przygody. Just Cause to będzie, kurde, fajna gra.
Dobra, już, hejtują, hejtujcie więcej, kurde.
Just Cause trzy właśnie kiedy wychodzi w ogóle? To w grudniu, nie?
Ogólnie z Overwatchem nie jest na przykład jak z Falloutem czy z jakimiś innymi grami, że wy nie wiecie, co tam będzie.
Used House Free.
No wiecie wszystko, co tam będzie, bo może, bo widzicie, jak ludzie grają, grają ludzie i jak sobie kupisz przedpremierowo, to będziesz miał dokładnie to, co widzisz na tych, na, <coughs> na streamach, tak?
Tylko że gówniane.
Co innego, jak ktoś, kurde, przedpremierowo kupuje jakieś inne gry, nie wiadomo po co, to już jest po prostu głupota trzysta.
No chyba, że coś dają fajnego do tej gry, ale powiedzcie mi, do której gry coś fajnego dodali przedpremierowo.
Nadchodzę.
Nigdy nic nie dodają.
Ej, gdzie ty? To ty?
Czasem dają dostęp do beta.
To ty?
Nie! Tak na polu to ja, to ja, to ja!
Fuck! Oj, dobra, dobra, jestem.
Kurwa, żmiju, myślałem, że czymś fajnym, to chodź do Zimsa.
No co, no zarąbiste stary, no to czemu nie wchodzisz?
No bo do Zimsa idę z buta, przecież się zabiję z tobą tam.
Dobra.
Hmm. Żmiju, kurde, jaka, jakie wejście. Jak tyś w ogóle się tutaj pojawił, jak ty z drugiej strony jechałeś? Ty, żebym ja cię poznał, nie? Masz hełm?
Mam kolorowe budki. I mam kamizelkę.
Coś cyka.
To ja wchodzę, wchodzę do środka.
Taki cyk. Cyk.
Ja tam kupuję, kurde.
To chyba czysto, tutaj są, wchodź do środka, nikogo tu nie ma.
Wiecie co ja wam muszę powiedzieć, ludzie, że ja... Kiedy ja ostatnio jakąś grę kupiłem taką większą? Ja jedyne co kupowałem to takie duperele, żeby sobie pograć.
Bogoniu jedzie na moim koncie, kurde, z tego ze Steama i gra we wszystkie gry se za darmo.
Jeszcze mam, kurde, od znajomego drugiego konta, który jest, kurde, też skupuje wszystko. Ja żeruję na ludziach, no. Ja sprytny jestem po prostu. Ja wiem, jak nie wydawać. To jest tak właśnie, jak wam mówiłem, kurde, z dziewczyną. Jak to jest, żeby mieć, a nie wydać. Żeby, żeby wyglądało, że się jest, wiecie, przy kasie. No ja, kurde, ja, ja gram we wszystkie gry, mam wszystko, przechodziłem wszystko, no ale nie wydaję pieniędzy. Hmm.
No tak, ale nigdy nie będziesz mógł pokazać, postawić sobie swojego screena ze Steamem w ramce z i grami na półce.
No właśnie, no, no dobra, ale nikt takich nie robi, ale wiesz, że achievementy się na przykład naliczają, nie? Mimo że gry nie masz.
Tak? To dobrze.
Godziny na Steamie też się naliczają, no. To jest dobre.
To co, ty później masz wszystko przejśnięte, a stary?
Tak, tak. Mam, mam staty- na przykład w Falloutie mam statystyki, że tam grałem ileś tam godzin, a nie mam gry, no.
Nie wierzę.
I potem wiesz. Można się chwalić. Nie cebulek, ja nie kradnę nikomu.
Dobra, są, ja umarłem.
Nie żałuję ani nic.
Co znaczy umarłeś?
Dobra, żyję.
No, że umarł.
Kurde, Miu, nie strasz mnie, bo ja jestem obok, kurde, ciebie. Przeszukiwałem stację benzynową. Ty, słońce zachodzi.
Dobra, wychodzę.
No. Ale nie chcę jeździć tą trumną. Chodź z buta, stary.
Zostaw. Nie no, chodź na trumnę, stary, pojedziemy po jakiś samochód.
Stary, to jest gówno największe. To z tego to nas od razu zastrzelą.
Dawaj, dawaj, tam nie marudź.
No żmiju, no. Masz ty rozum i godność człowieka, przecież to nas zabiją.
Zapraszam, kurde, do kocika. Gdzie jest strefa? No jedziemy na strefę. No i stary, co tu nią?
No to do tych domków tu najbliżej.
To on taki biedny, że go nie stać? A czy ja powiedziałem, że mnie nie stać? Ja nie, po prostu nie kupuję.
Co, ale ty musisz stary strzelać, no teraz masz stary okazję. Chcesz, możesz ty kierować.
Nie chcę. Fajnie jest, widzę tył tylko.
Ale pięknie to wygląda. Aż są skina zrobię sobie.
Zachód słońca, stary.
Zrobię screena nam.
Zrób, bo ja nic nie widzę do przodu. Dobra, wysiadam, stary.
Dobra, zrobiłem, zrobiłem. Tutaj?
Ja tu wysiadam, no.
Jak tak dalej pójdzie, to my w nocy będziemy, stary, to kończyć.
To chyba ktoś był, wiesz? Wszystko potwierane.
Trochę był chyba. Mógł być.
A, nie lutuj. Wszystko potwierane.
Hmm. Ależ mi, ja nie chcę jeżdżącą trumną. No to stary, to jest najgłupszy pomysł jeździć tym.
Dawaj, dawaj tam, nie marudź. Zapraszam do wozu.
Ja na przykład, a w ogóle te gry takie, wszystkie co mają pudełka i są dla mnie coś warte gry, czyli na przykład StarCraft, czy Fallout, czy coś, to se kupuję w pudełku. Niby to mi nic nie daje za wiele, ale se pudełko postawię później na półce.
Nie, kurde, ktoś tutaj pisze, że ja wydaję na narkotyki, a to nieprawda, ja oszczędzam pieniądze. Ja od, nie wiem, od gdzieś dwóch albo trzech lat, kurde, wydaję miliard razy mniej niż, kurde, zarabiam.
Widzicie?
Ja nie wiem, no mieszkanie, żarcie i tak dalej to od rodziców mam, no bo mieszkam z rodzicami. Jak jakieś, jakieś czasem, nie wiem, na jakąś imprezę albo coś.
Goniu, ile masz lat?
Czekaj, ile ja mam lat? Który jest rok? dwa tysiące piętnasty, dwadzieścia mam, dwadzieścia.
dwadzieścia jeden? dwadzieścia.
Skończone.
Skończone! Skończone, moi drodzy.
No.
Skończone.
I kurde, sobie oszczędzam pieniądze, się przydadzą.
To może masz dwadzieścia i pół nawet, Goniu.
No nie, mam dwadzieścia jeden miesiąc.
To nie robię żadnych urodzin na Twitchu, nie chwaliłeś się ciastkami, nie podzie... Czemu tu nie weszliśmy? Nie dzieliłeś się cukierków, nie rozdawałeś na czacie. Czy ktoś pamięta, żeby Żmiju rozda-, znaczy ten Goniu rozdawał cukierki na czacie?
No. Nie rozdawałem.
Stary, mam stun grenade, rozumiesz? To ty? Kurwa, żebym ja cię poznał, bo ja cię przecież nie poznam.
To...
Tylko dlatego, stary, do ciebie nie strzelam, bo jesteś obok.
Zawsze... Ja zawsze, kurde, sobie ustawiam na tych, na różnych, yy, wiesz, takich Skype'ach, Facebookach fałszywe urodziny, żeby zobaczyć, kto jest frajerem, stary. I nawet nie wie.
Hmm.
Takich kolegów.
A, go, a i później wychodzą, i, i później są te, później są te urodziny i Goniowi nikt nie składa życzeń.
A mam takich kolegów, kurde, te.
I ty zostajesz frajerem wtedy. <laughs>
Ale no co mi z życzeń, stary, osób, które te.
I płaczesz, stary, i przykro ci, bo że ni-, ale że nikt ci nie życzy życzeń w ogóle w ten dni.
No właśnie, kurde, życzą mi...
Nikt nawet ci, co się pomylą.
<laughs> Życzą mi ci, którzy, kurde, wiedzą, a ci, co nie wiedzą, to mi życzą w inny dzień i ja wtedy wiem, że są frajerami i na nich pluję. Nie no, to znaczy jak wiecie, ktoś mnie nie zna czy coś, no to nie mam problemu, ale jak kurde mam kolesia, z którym się znam dziesięć lat, kurde, on nie wie, kiedy mam urodziny, no to ja mu mówię, no to elo, frajerze.
Sushi, bo może jakiś evencik streamowy na twoje czterdzieste urodziny. Jak dożyje czterdziestki na streamie, to...
Goni niby biedna, tak naprawdę chce, żeby donaty leciały, ale co dla Soła? Co mnie obchodzi, kurde, ile Soł zarobi?
Właśnie, co go obchodzi? Czyli tak mu nie dam, nawet złotówy
Ja sam się,
Dobra, so, jedziemy?
mu nie dam.
no...
Co, jedziemy?
Goniu to nawet kurde nie powącha złotówy, nawet kepsa bym mu nie postawił. Wsiadaj, no.
Ty byś mi, kurde, nie po...
Dobra, tak mówię tylko na streamie, a tak bym ci postawił. Ten hajsik to się pół na pół dzielimy, kurde, Goniu. <laughs>
No. Ja już od psa wypłatę dostałem.
Gimolek, patrz co napisał. Pamiętam, jak zawsze kupowałem dużo cukierków, dawałem prawilnym ziomkom, a frajerzy mi lizali dupę, a ja nimi gardziłem. Piękne czasy przedszkola. Ja wam mówiłem historię z tego.
Są, są, wysiadaj, wysiadaj, strzelają!
Z... Nikt nie strzela, ale wysiadam. Eee,
Strzelają, stary, jedź, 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 jedziemy, dawaj, wsiadaj, wsiadaj, szybko siadaj, strzelają.
w dupie nigdzie nikt nie strzela. Gdzie ty widzisz, że strzelają? Ja tu zostaję.
No strzelają na koło nas w domku, no ty nie widzisz? Przecież pojechaliśmy już.
No. Co za żmi. <laughs> Kurwa, jesteś głupi. Dobra, opowiem wam historię. Mm, o, op,
Kurde, chciałem się dasz
Tak, bo nie słyszy, nie słyszy.
no tak, dam się strollować.
Nie, no, no bo chciałem, żebyś, kurde, pomyślał, że masz laga.
Nie, czekaj, <laughs> ja powiem wam historię dobrą. Kiedyś było tak w szkole, że były, że wchodził Mikołaj i rozdawał paczki, nie?
No.
Tylko trzeba było najpierw Mikołajowi paczkę rodzice dawali, żeby to dziecko dostało paczkę, nie? Że niby od Mikołaja, tak naprawdę od rodziców.
A ty nie dostałeś.
Nie. Oczywiście zamiast moi rodzice dać paczkę szko- w szkole, to po prostu po, po, ja jechałem tramwajem do szkoły i mama mi dała tą paczkę do ręki i powiedziała, żebym dał pani na początku lekcji, nie? A ja co tak skumałem, mówię, kurwa, o co chodzi? Po co mam pani dawać mój <laughs> prezent? To mówię, uj, to nie daję, nie daję jej tej paczki, bo ten, bo... No bo co głupie to jest, nie? No w ogóle mi się to nie, nie, nie skojarzy, mówię, po co mam? To była jakaś pierwsza, druga czy trzecia klasa. Pamiętam to jak dziś. No. I wziąłem, nie dałem i idzie Mikołaj i nie zgadniesz, Mikołaj miał paczki dla biednych dzieci. <laughs> To nie miały paczki. <laughs> Takie, wiesz, jak jest taki papier, w którym pączki dają, taki szary.
No.
Nie wiem, czy teraz dają, kiedyś tak dawali pączki, czy wiesz, takie jakby co, coś jak opakowanie na ryż w worku takim jednokilowym, tylko w takim brązowym papierze. No i to była taka paczka dla biednych dzieci w takim właśnie ten, była Kinder Niespodzianka w środku, jakieś cukierki stary i ja to miałem i wiesz, i tam sobie zjadłem, kurde, dwie paczki, wszystko spoko, wracam do domu i miałem, wiesz, miałem tego, miałem tą Kinder Niespodziankę i pokazuję, że ten, a moja mama się pyta, skąd masz Kinder Niespodziankę, jak tam nie było, wiesz. A ja mówię, że kurde, że dostałem od Mikołaja, a tą paczkę też miałem swoją, bo jej nie dałem pani, bo nie wiedziałem po co. <laughs> Taka akcja, kurde, była. Normalnie. I w poziom nauczyciele, nauczyciele myśleli, że jestem biedny.
Od młodych lat.
Moi rodzice i nie mają kasy na prezent. No może byliśmy biedni, ale akurat na prezent miała moja mama, żeby mi dać, kurde. Tak było.
Dobra historia.
O, słyszałem sobie hu hu, hu hu, hu hu. Słyszałeś ją?
O chuj. No.
<laughs> Ciebie nie słychać w grze, Żmiju, jakby co.
O chuj. O chuj.
Żmiju, ja się tu chowam w tym, czy ty...
Ja nie, ja jak byłem młody, to kurde zawsze w cukierkach, kurde, zawsze jak, zawsze był jeden taki kurde Antek stary, co wiesz, jak ludzie rozdawali cukierki na urodziny, to zawsze brał dwa.
Co ty gadasz, taki Antek?
I koniec stary. No ja mówiłem już o tym Antku, co kurde Kinder Bueno zjadł i miał ryj uwalony w czekoladzie i mówił, że to nie on.
<laughs>
No, no wyobraźcie sobie, że kurde ktoś zjadł komuś Kinder Bueno, nie? I jest cała klasa, jeden ma taki... Ale to nie było takie, że nie wiem, miał kącik, tylko całe usta, jakby nie wiem, jakby smarował się tym Kinder Bueno po całym ryju.
No.
I kurde właśnie ten, i pani pyta, że kto zjadł, Jezu, komu, komu, to chyba Jędrkowi było, kurde pamiętam, Jędrek Szopa. I kurde Jędrkowi, Jędrkowi ktoś zjadł, albo Danielowi, nie pamiętam, ale chyba Jędrkowi.
Jędrek Szopa.
Ktoś zjadł kurde Kinder Bueno, pani pyta kto? A tu Antek upierdolony na buzi, nie ja! I każdy wiedział, że to Antek.
I jedzie, jedzie samochód, chowaj się, chowaj się, Goniu. Znaczy Żmiju. Chowaj się, chowaj się, może nie zauważą i wysiądą. Przejechali?
Tak.
Czemu ich nie widziałem?
Pojechali.
A tam, dobra.
Kampimy tutaj słabo na razie. Na razie jesteśmy w strefie cały czas.
Tak, ale gdzie oni tam pojechali? Do domki? Ty masz w ogóle kamizelkę, masz większą przeżywalność. A nie jest, Żmiju, taka zasada, jak się w dwójkę gra, że ten, kto ma więcej widzów na streamie, to nosi kamizelkę?
Nie.
<laughs> Kurde, myślałem, że, że będzie taka zasada.
Chcesz, mogę ci dać.
Nie, no ja miałem dużo takich upośledzonych.
Nie, nie chcę. Ja skillowo gram, wiesz.
Mówię, ja już miałem tego downa, co pterodaktyla udawał, miałem kolesia, co kurde rurkę w gardle miał i kurde ślinił się przez gardło. Antka miałem, były takie osoby.
Ty, ty, ty byłeś w szkole specjalnej, Goniu?
Nie, stary.
<laughs>
Ale miałem klasę specjalną. Ja ci mówię o Romanie?
Mówiłeś, że jak grała muzyka w radiu czy coś, to on płakał czy bił. Myśmy mieli taką dziewczynę, że mieliśmy radio szkolne, właśnie była szka- klasa integracyjna, było radio szkolne i miała być muzyka na przerwach, wszędzie wsadzili ten, wiecie, głośniki, miała być jakaś muzyczka czy coś.
Co? Jo pieprzę.
I jak pierwszy raz puścili muzykę, to ta dziewczyna wpadła w szał. Też zaczęła bić wszystkich i płakać. I y, zakazali radia w szkole przez nią. No i wszyscy jej nie lubili, nie?
Nie no, my mieliśmy... My mieliśmy klasę specjalną, tylko właśnie mówię, był tam taki jeden Roman, który nie był upośledzony, <laughs> ale był na tyle, na tyle słabo mu poszły testy, że go wrzucili. I najlepsze było to, że on, wiesz, normalny był.
Ale gdzie to było? W gimnazjum czy co?
A, w gimnazjum.
Coś jedzie.
Samochód przejechał koło nas, ty.
Ale daleko czy blisko?
Był normalny, stary, i wszyscy, wiesz, wszyscy normalnie się z nim...
A tam, dobra. No nie strzelaj, żmiju, do typa.
No wszyscy się z nim tak normalnie gadali, nie? A on się zawsze wkurzał, bo wszystkie downy do niego przychodziły, bo myślały, że to ich kolega.
Są, kolejny samochód jedzie, kolejny samochód jedzie tutaj.
Skąd? Z miasta?
Tutaj jedzie do nas, jedzie, no to są na kamieniach, na kamieniach po drugiej stronie ulicy. Dojeżdżają. Wysiadł, wysiadł jeden, wysiadł jeden. Strzelają się, na moście się strzelają, widzisz?
Plecy mu walę, dobra, zabity.
Leży. Le.
Kto go zabił?
Ja.
Żmiju. I co, na moście?
Ja go zabiłem.
Ty broń, patrz się na prawo.
Tam jest fura, trzeba po nią iść, nie? Zaraz. On był jeden, on był tylko jeden.
No, on za szybko wys... Ale przydałoby się go zlutować.
Dobra, podlatuję tam.
Dobra, żmiju, ja bronię od drogi, patrzę. Ty jesteśmy, kurwa, w zamku naszej. Twierdza, stary, to jest Stronghold streamerski.
Nie, no Roman był... Roman to był typ, kurde, dealer, który sprzedawał ten, wiecie, kurde, gram zielska, gdzie to było, kurde... No to był taki, wiecie, dealer z gimnazjum, co, kurde, sobie kupił szałwię dla kotów w sklepie i sprzedawał jako zielsko.
<laughs> Co ty,
No i byli gimnazjaliści,
Dobra, są,
żmiju?
co to kupowali.
stary, mamy wszystko, tak, tak, tak. Ja ci tutaj rzucę trochę rzeczy, jak chcesz.
Oni do ciebie walili? Ktoś się strzelał
Nie, nie, nie.
A teraz jak Menel wyglądasz, go muszę znaleźć, czekaj.
znów, tylko nie wiem gdzie.
O kurwa, rzuc nad nami będzie.
O, w dupę, to słabo. Ty, patrzy...
Czekaj, słuchaj, to, trzymaj, chodź tutaj, rzucam ci na amunicji trochę.
No, ale ja mam trzysta czterdzieści pięć plus trzydzieści.
A to ci nie daję, dobra.
To się...
Apteczki chcesz?
No, daj jakieś, jak masz. Ja mam jedną. No, jedną mam. Myślisz, że będą od mostu szli?
I bandaże ci rzuciłem.
Dzięki.
Tam też ci bandaż rzuciłem.
Bandaże to ja mam.
Nie, ja bym stąd spierdzielał tym samochodem, nie? Mamy paliwa cały czas, możemy sobie na razie jeździć w kółko. Mamy trzy paliwa. Dawaj, zawijamy stąd.
Po drugiej stronie... Kurwa, kwakwara. Jedzie samochód do nas policyjny.
Gdzie?
Wyskoczył z niego koleś. Wyskoczył z niego koleś.
Tam się strzelają. To.
Strzelają się.
O fuck, ktoś ma snajperkę jeden, gość ma snajperkę.
Skąd wiesz, że ma snajperkę? Bo było napisane?
Ta rifle, trzysta osiem rifle.
Jebany. Dobra, trzeba uciekać, bo ten zrzut tu będzie. Podjeżdżamy do niego?
No dawaj, dawaj. Nie, nie, no.
To dajesz do niego. Czy nie, on nie mogę wejść. Dobra, no.
Ja bym na razie, patrz, tam trzy samochody tam są, idziemy tam do nich? Czy się nie strzelamy?
Nie, nie, poczekaj. Nie, nie, poczekaj na tego. Ja zrzut...
Nie no, walimy, na te, walimy ten zrzut, chłopie, to oni to wszyscy zaraz przyjadą. Nie, no, ten zrzut na razie.
Ale my to on w dołku będzie. Zdążymy go zlutować i uciec.
A gdzie ten, gdzie, gdzie, gdzie to jest w ogóle?
Żmiju. Nad nami jest, no. Nad nami gdzieś.
Ale gdzie, bo ja nie widzę, no nie.
Zawracaj. No, gdzie, no, no nad nami gdzieś. No nie wiem, za plecami.
A tu...
Za plecami, no, dajesz.
Dobra, dobra, czekaj, widzę, widzę, widzę.
Szybko lutujemy. Ty lutujesz czy ja?
Lutuj.
Ja. To za... O kurwa.
Lutuj.
Co to było? Czemu dostaliśmy obrażenia?
Bo to jest jak wybucha. Dobra, mam, biorę, biorę to wszystko, mam snajperkę.
Dobra.
Kurwa, zrzut. Spieprzamy!
Uciekaj. No jedź, jedź, jedź! Seta, kurwa!
No mówiłem ci, żeby tutaj nie jechać, no!
Żmiju, no nie wiedziałem, że tak się stanie!
No nie!
Nie wiedziałem, żmiju! Żmiju, nie no, ale co, tak zawsze tak szybko spada zrzut? No nie.
Pierwszy zawsze tak szybko spada.
Kurde, ale stary, jakbyś w drugą stronę pojechał, to byśmy nie dostali. To on akurat spadał w to miejsce, gdzie myśmy byli, żmiju. <laughs>
Jakie leszcze.
Porobiło nas niestety, kurde. A siedemnaście byliśmy. Było nie.